Witam serdecznie Państwa. Banner. Banery są potrzebne każdemu, nawet największemu klientowi. Dzisiaj nauczymy się, jak przygotować poprawnie banner. W tym celu potrzebujemy cztery deszczułki, młotek, gwózdki, kartkę papieru oraz flomaster. Zaczniemy od zbicia dwóch listewek. Bierzemy dwie listewki, oczywiście przycięte odpowiednio. Takie listewki można dostać w każdym sklepie. Zapewniam Państwa, że nie będzie to trudne. Oraz młotek. Młotek, proszę uważać na ręce, dłonie. Bierzemy gwózdek i wbijamy. Wbijamy do listewek. Dobra. I bardzo teraz Państwa proszę, by Państwo uważali na ręce, ponieważ jest to bardzo niebez-, niebezpieczne. Oj, tu troszeczkę nam się przyszpiliło. Nie szkodzi, ponieważ już wcześniej tutaj przygotowałem sobie, proszę Państwa, mm, odpowiedni szkielet banera. Takie coś powinni mieć teraz Państwo przed sobą. Odłożymy narzędzia, nie będą nam już potrzebne. Zasadę wszyscy znają. Takie coś powinni mieć teraz Państwo przed sobą. Jest to, jak widać, porządnie złożona ramka baneru. Właściwie szkielet. Ramkę narysujemy za chwilkę. Dlaczego ważna jest ramka? Cieszę się, że o niej wspomniałem. Ramka potrzebna jest, ponieważ baner na jasnych tłach zanika. W tym celu użyjemy flomastera i narysujemy ją na szkielecie. Proszę, mamy flomaster. Natomiast uwaga, żeby się nie pobrudzić. Tak. I takim posuwistym ruchem ręki ciągniemy. Ale tutaj już nie będziemy Państwa przynudzać, ponieważ, o proszę, taką ramkę zrobiliśmy już wcześniej na potrzeby tego programu. Teraz w ten sposób skonstruowany baner możemy wypełnić logiem oraz sloganem i prezentować w internecie. Dziękujemy Państwu za uwagę.